Witam na drugiej części. Mamy już wykonaną podeszwę do tych pięknych bucików i zaczynamy wykonywać cholewkę, właśnie taką jak tutaj. Będzie to cholewka wykonana ściegiem pęczków. Kolor biały już mi nie będzie potrzebny, więc odcinam. Tą włóczkę już trzeba będzie gdzieś tam schować. I teraz będziemy pracować właśnie tą włóczką, o której wspominałam. Jest to włóczka Yarn Art Begonia, kolor, o tutaj widać numer, bo czasem też dostaję takie zapytania o kolor, jeśli tylko mam możliwość, to podaję. Zaczynamy pracę od zrobienia pętelki właśnie tym różowym kolorem. Może być w tym miejscu, gdzie skończyliśmy akurat pracę. Tutaj tą włóczkę białą układamy wzdłuż krawędzi. Wbijamy szydełko właśnie w to miejsce, gdzie zakończyliśmy. Tutaj łapiemy różową włóczkę, przeciągamy tak, żeby nie przeszedł supełek i robimy jedno oczko łańcuszka. Mocno zaciskamy i już mamy dodany kolor. Teraz już trzeba będzie schować dwie niteczki. Ten rząd będzie dosyć prosty. W ogóle już ta cholewka będzie moim zdaniem o wiele prostsza niż podeszwa, w której było dużo liczenia. Tutaj już będzie tylko praca nad właśnie ściegiem tych pęczków. A więc zaczynamy. Proszę zrobić teraz dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa. Następnie robimy narzut i w tym samym miejscu, w którym wykonywaliśmy te trzy oczka łańcuszka, robimy, wbijamy szydełko, tutaj wbijamy szydełko i łapiemy włóczkę, wyciągamy długą pętelkę, jak najdłuższą. Teraz robimy narzut. Nie przerabiamy wcześniej tej pętelki. Robimy narzut, znów wbijamy w to samo miejsce szydełko i znów wyciągamy długą pętelkę. Już mamy dwie pętelki w naszym pęczku, a ma być ich cztery. A więc robimy kolejny narzut. Luźniutko staramy się robić. Wyciągamy kolejną pętelkę, trzy nawinięcia i ostatnie narzut, czwarte nawinięcie. Będą to właśnie pęczki wykonane z czterech nawinięć. I co dalej? Tutaj proszę zobaczyć, mamy na szydełku tą pętelkę która zakańczała trzy oczka łańcuszka. I teraz robimy narzut i przerabiamy to wszystko. Przeciągamy przez te wszystkie nawinięcia, ale wyciągamy pętelkę przed tą pętelkę, która właśnie wychodziła z tych trzech oczek łańcuszka. I dopiero narzut i przerabiamy te dwie pętelki. Pierwszy pęczek gotowy. Każdy pęczek, który teraz wykonamy w tym rzędzie, będzie oddzielony jednym oczkiem łańcuszka, a więc proszę zrobić jedno oczko łańcuszka, narzut. Na naszym tutaj białym paseczku odliczamy dwa oczka w lewo. Za tym pęczkiem dwa oczka w lewo. Pierwsze, drugie. I właśnie w tym drugim oczku robimy kolejny pęczek. Tutaj wbijamy szydełko, przy okazji można wrobić sobie tutaj, żeby nie przeszkadzała ta włóczka. I robimy kolejny pęczek z czterech nawinięć. Wyciągamy długą pętelkę. Pierwsze nawinięcie już mam zrobione. Znów w tym samym miejscu. Drugie nawinięcie, narzut. Trzecie nawinięcie i czwarte nawinięcie. Wyciągamy teraz pętelkę, tak jak tłumaczyłam, i przerabiamy. I tak po prostu będzie wyglądał ten rząd. Za każdym pęczkiem jedno oczko łańcuszka, narzut, odliczamy dwa oczka w lewo i kolejny pęczek. Żadnego liczenia, żadnego praktycznie myślenia, tylko trzeba myśleć nad tym, ile... Oj, tutaj za ciasno zrobiłam. Proszę zobaczyć, nawet czasami jak się, <clears throat> jak się człowiek zamyśli, to po prostu zrobi za ciasno. Dwa oczka w lewo. Wyciągam długą pętelkę. O właśnie, znów pomyłka. <laughs> O, powinno być dobrze. Dwa nawinięcia, trzy nawinięcia i cztery. Dopiero przerabiamy. I tak do końca tego rzędu już robimy, do samego końca tej podeszwy. I później pokażę po pauzie, jak połączyć koniec z początkiem. Pierwszy rząd pęczków prawie wykonany. Teraz pokażę, jak połączyć ten rząd, koniec z początkiem. Będzie nieco inne miało zakończenie niż poprzednie rzędy tutaj tych półsłupków. Poprzednie rzędy Były zakończone oczkiem ścisłym. Tutaj natomiast szydełko wbijamy, na którym nie ma żadnego narzutu. Szydełko wbijamy w pierwszy pęczek, w to górne oczko, przybliżamy do siebie i robimy półsłupek, czyli narzut, wyciągamy pętelkę i dopiero przerabiamy. Taki półsłupek, który jest wykonany tak jakby po skosie. Drugi rząd będzie bardzo podobny do tego pierwszego, tyle że nie będzie miał tych oczek łańcuszka pomiędzy pęczkami. Drugi rząd zaczynamy od razu od wykonania dwóch oczek łańcuszka. Raz, dwa. Następnie narzut i w tej dziurce pomiędzy ostatnim a pierwszym pęczkiem wbijamy tutaj szydełko właśnie w tą dziurkę i robimy pęczek. Pierwsze nawinięcie, narzut, drugie luźniutkie, trzecie, czwarte i przerabiamy. Po prostu, oj, uciekła mi ostatnia pętelka i przerabiamy. Pierwszy pęczek wykonany i teraz, tak jak mówiłam, nie będziemy wykonywać jednego oczka łańcuszka, tak jak robiliśmy w pierwszym rzędzie, ale od razu narzut i przechodzimy do dziurki pomiędzy pierwszym a drugim pęczkiem. Pęczki wykonujemy właśnie pomiędzy pęczkami rzędu poniżej. Trzy, cztery nawinięcia. Przerabiamy i od razu narzut i następne. Właśnie w tych dziurkach. Tak przerabiamy do końca ten rząd drugi i pokażę, jak go skończyć. Pauza. Drugi rząd jest już zrobiony. Troszkę on nabiera takich lepszych kształtów, kiedy są dobudowane te pęczki. Już nie jest ta podeszwa taka powykręcana. Jeszcze jest, ale już mniej. Jak łączymy ten rząd? Tym razem będzie inne łączenie niż w rzędzie pierwszym. Szydełko wbijamy bez żadnego narzutu. Szydełko wbijamy w pierwszy pęczek, w to górne oczko, przybliżamy do siebie pętelki i tutaj robimy oczko ścisłe. O właśnie, troszkę się wykręca ta włóczka, ponieważ jest śliska. Przybliżamy do siebie pętelki, robimy narzut i przeciągamy włóczkę przez wszystkie pętelki. Właśnie zrobiliśmy oczko ścisłe.
Teraz będziemy również wykonywać serię pęczków, podobnie tak jak w rzędzie poniżej, pomiędzy pęczkami, pomiędzy pęczkami rzędu poniżej. I również zaczynamy pracę od wykonania dwóch oczek łańcuszka, dwa oczka łańcuszka, potem narzut i w tej dziurce pomiędzy ostatnim a pierwszym pęczkiem wbijamy szydełko i tutaj przerabiamy pierwszy pęczek. Cztery nawinięcia oczywiście. Również w tym rzędzie proszę nie robić żadnych oczek łańcuszka pomiędzy pęczkami, tylko od razu narzut i w następnej dziurce kolejny pęczek. W tym trzecim, ostatnim rzędzie pęczków będzie nieco zmiana. Na razie proszę wykonywać tak jak w rzędzie poniżej po jednym pęczku, w każdej dziurce po jednym pęczku. Natomiast zmiana nastąpi prawie pod koniec tego rzędu, tutaj na czubku podeszwy, tutaj gdzie jest nosek, czyli tutaj gdzie będziemy przyszywać kwiatuszka. Tutaj nieco zmienimy konstrukcję tych pęczków. Będą to dwa pęczki łączone górą. Ja wszystko dokładnie wytłumaczę. Także robimy do momentu praktycznie do noska tych kapciuszków po jednym pęczku. Ja zrobię teraz to, co powiedziałam, i po pauzie pokażę, jak zrobić właśnie te pęczki łączone górą. Wykonałam dwadzieścia trzy pojedyncze pęczki w tym trzecim rzędzie. Mówię konkretną liczbę, ponieważ zaraz e, będziemy wykonywać tutaj na tym nosku dwa pęczki łączone górą. Ja wykonałam dwadzieścia trzy pojedyncze pęczki. I zabieramy się za wykonywanie właśnie tych pęczków łączonych górą. Jest to podobna zasada działania jak w przypadku słupków łączonych górą, tyle że tutaj robimy pęczek. A więc jak pracujemy? Narzut, robimy, zaczynamy robić kolejny pęczek i wykonujemy cztery nawinięcia. Drugi, trzeci i czwarty. Ale tego pęczka nie przerabiamy. Tak jak zawsze przerabialiśmy, nie przerabiamy go. Mamy cztery pętelki, teraz robimy narzut i przechodzimy od razu do kolejnej dziurki, żeby zacząć kolejny pęczek.
I również robimy cztery nawinięcia. No trochę tych nawinięć będzie. Trzeba ostrożnie wykonywać, żeby te pętelki nie pouciekały. Ja już mam dwa nawinięcia. Trzy i cztery. Z początku może to troszkę być trudne, ale nie aż takie bardzo. I dopiero teraz będziemy przerabiać wszystkie te pętelki, oprócz ostatniej tutaj, która była na poprzednim pęczku. Przerabiamy to wszystko ostrożnie, robimy narzut, przeciągamy przez te wszystkie pętelki i wyciągamy tak, jak przerabia się normalnie pęczek. Dopiero robimy narzut i przeciągamy przez te dwie pętelki. Zrobiliśmy dwa pęczki łączone górą. Dzięki temu ten nosek będzie już zmniejszał się. I dzięki temu zamiast dwóch oczek na górze mamy tylko jedno. Znów proszę wykonać dwa pęczki łączone górą, więc robimy narzut, przechodzimy do kolejnej dziurki i robię cztery nawinięcia, czyli pierwszy pęczek. Trzy, cztery. I znów tak jak poprzednio robię narzut, przechodzę do kolejnej dziurki i zaczynam kolejny pęczek. Dwa, trzy, narzut i cztery. I dopiero teraz przerabiamy. Narzut, przeciągamy przez wszystkie pętelki oprócz tej, która była na szydełku i dopiero ją przerabiamy. I do końca przerabiamy już pęczkami, łączymy oczkiem ścisłym, tak jak w drugim rzędzie. Na tym praca kolorem różowym już się skończy, a więc proszę przerobić do końca te pęczki, połączyć oczkiem ścisłym i już odciąć włóczkę, zabezpieczyć, żeby się nie popruło to wszystko. I będziemy przechodzić do wykończenia już ozdobnego takiego tego kapciuszka. Pauza. Ostatni rząd pęczków jest już połączony. Zrobiłam jeszcze jedno takie zaciskające oczko łańcuszka i już jest włóczka odcięta. Teraz znów przechodzimy do białego koloru. Robimy pętelkę i w tym miejscu, w którym było zakończenie tego rzędu, wbijam szydełko i dodaję ten kolor. Łapię pętelkę, przeciągam tak, żeby nie przeszedł supełek i oj, momencik, robię jedno oczko łańcuszka, które mocno zaciskam. I teraz będzie już ostatni rząd tych kapciuszków, z tym, że muszą panie dobrze wykonać ten rząd, żeby nie wyszło tak, że powstały dwa identyczne kapciuszki, na przykład takie, które ja teraz pokazuję, dwa lewe kapciuszki. Musi, muszą panie zrobić ten rząd bardzo dokładnie i troszkę przemyśleć go, ponieważ będziemy wykonywać teraz taką długą pętelkę z jednej strony kapciuszka, długą pętelkę o taką jak tutaj, na guzik, taką przechodzącą przez ten kapciuszek na guzik. I teraz nie może być takiej sytuacji, że zrobią panie identycznie jak ja tu pokazuję w dwóch bucikach. Z jednej strony pokażę, tak jak tutaj, jak wykonać tą pętelkę, ale w następnym buciku muszą panie wykonać tą pętelkę po drugiej stronie. Symetrycznie, tak jak w pierwszym buciku, dobrze policzyć oczka i zrobić tą pętelkę z drugiej strony. A z drugiej strony tej pętelki e, przyszyć w odpowiednim miejscu guziczek, ponieważ jak zrobią panie dwa identyczne buciki, te ostatnie wykończenie, może się okazać, że są dwa lewe buciki. Może być taka niespodzianka, ja już troszkę uprzedzam. Teraz proszę zrobić w tym samym miejscu jeszcze, w którym jest to jedno oczko łańcuszka, yy, momencik, ja jeszcze je tak mocniej zacisnę, ponieważ się zagadałam. Tutaj mi wyszła brzydko ta włóczka, więc to wszystko sobie ładnie poukładam. I teraz wykonamy właśnie ten ostatni rząd. Teraz proszę zrobić jeszcze w tym samym miejscu jeden półsłupek pomiędzy pierwszym pęczkiem a drugim. Wbijamy szydełko tak pod, pod w dziurkę pomiędzy tymi pęczkami i robimy kolejny półsłupek. Już mamy dwa półsłupki. Jak już zostaną zrobione te dwa półsłupki, wbijamy w kolejną dziurkę. Tutaj robimy również jeden półsłupek, ale w tym miejscu zrobimy tą długą pętelkę, czyli tą. I tutaj proszę zrobić dwadzieścia oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. dwadzieścia oczek łańcuszka. Jeszcze warto zmierzyć, czy będzie na pewno pasować. Pasuje. I ten łańcuszek z powrotem zawieszamy w tym miejscu, w którym wychodziło to oczko. Tutaj znów wbijamy w to miejsce i robimy kolejny półsłupek. Teraz robimy w każdej następnej dziurce po jednym półsłupku.
Aż do miejsca mniej więcej po drugiej stronie, tutaj gdzieś mniej więcej robimy po jednym półsłupku, aż do miejsca mniej więcej po drugiej stronie, yy, tak, na wysokości tej pętelki. Czyli do tego miejsca gdzieś kapciuszka, tutaj gdzie powinien być guzik, robimy po jednym półsłupku. Ja zrobię pauzę. Zrobiłam dokładnie osiemnaście półsłupków od momentu pętelki i teraz końcóweczka tego kapcia, czyli znów nosek, będzie wykonywany nieco inaczej. Będą to tym razem półsłupki łączone górą. Podobna zasada jak robiliśmy pęczkami, czyli szydełko wbijamy w następną dziewiętnastą dziurkę, wyciągamy pętelkę i normalnie byśmy przerabiali półsłupek. Ale teraz wcale tak nie zrobimy, tylko proszę zrobić narzut, wyjątkowo tak narzut przy półsłupku, tym zwykłym. Robimy narzut i wbijamy szydełko od razu w następną dziurkę. Wyciągamy pętelkę, robimy narzut i przeciągamy przez dosłownie wszystkie, wszystkie pętelki. Zrobiliśmy dwa półsłupki łączone górą. I tak proszę wykonać już do końca tego rzędu wszystkie półsłupki. Ja tak przerobię, ponieważ to jest bardzo mało już pracy. Przerobię następne w ten sam sposób już do końca, tak obliczone, żeby pasowało. Będą to cztery pary półsłupków łączonych górą. Zaraz wszystko dokładnie pokażę, ponieważ na razie w trakcie pracy jest to wszystko dosyć ściśnięte. O właśnie. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery półsłupki, cztery pary półsłupków łączonych górą. I już koniec. Łączymy, wbijając szydełko w pierwszy półsłupek i robimy tutaj oczko ścisłe. Oczko ścisłe. Połączyliśmy ten rząd, jedno oczko łańcuszka, jeszcze takie zaciskające. Odcinamy, ponieważ to już jest koniec pracy nad tym kapciuszkiem. I jeszcze y, musimy zrobić ozdobnego kwiatuszka.
Takiego kwiatuszka pokażę na następnym filmiku. Jeśli klikną Panie w tą ikonkę, która pojawi się na ekranie, można przejść od razu do tego filmiku. Jeszcze tylko wspomnę, że igłą dziewiarską przyszywamy tego guziczka, którego sobie wybierzemy, i już kapciuszki gotowe. Zapraszam na kolejny filmik, na którym pokazuję kwiatuszka.